Po raz pierwszy w historii Strzegomia święty Mikołaj zajechał saniami do bazyliki. Dlatego 7 grudnia miejsce to wypełniło się po brzegi. Święty Mikołaj siedział godnie w saniach, które ciągnęły dwa radosne renifery, a poprzedziła je gwardia świętego, oznajmiając dzwoneczkami jego przybycie. Święty Mikołaj, najpopularniejszy święty biskup na świecie, zajechał saniami do bazyliki, przybywając aż z samej Miry. Dzieci bardzo żywiołowo rozmawiały z Mikołajem, a na ich twarzach gościła radość i zachwyt. Nie zabrakło również słodkiego poczęstunku.
Mikołaj, który rzeczywiście no, tam gdzieś blednie w mrokach historii, ale na pewno to, co o nim wiemy, żył na terenie dzisiejszej Turcji. To właśnie od niego rozpoczęła się taka właśnie przygoda, ponieważ był synem jedynakiem, rodzice zostawili mu dość duży majątek, ale obok siebie miał bardzo biednego sąsiada. Sąsiad pod wpływem biedy musiał jedną ze swoich córek, a miał ich trzy, wysłać na ulicę. I właśnie wtedy święty Mikołaj skradał się nocą i w tym domu raz zostawił właśnie jakąś małą bryłkę złota, żeby ta dziewczyna mogła mieć posag, żeby mogła wyjść za mąż i żeby nie musiała pracować na ulicy. Trzy razy właściwie przychodził, jak mówi opowiadanie, do tego samego domu, aż w końcu został rozpoznany. A właściwie nie chciał być rozpoznany, bo dobro nigdy nie powinno krzyczeć przed sobą. Dobro można spełniać w cichości, po kryjomu. Niekoniecznie musimy zaraz, prawda, chwalić się przed wszystkimi, że jesteśmy jakimiś darczyńcami. I tak robił właściwie święty Mikołaj. On nie tylko rozdawał dary materialne, on poprzez modlitwę uratował rybaków, którzy wyruszyli na morze. On, modląc się, uratował także pewną wioskę od zarazy. A jak ona panowała, no właśnie, był dobry, ponieważ nie bał się podchodzić do ludzi zarażonych i usługiwał im właśnie, służąc właściwie na kolanach w takiej postawie, żeby przyjść z pomocą ludziom podczas tej zarazy w tej wiosce. Myślę, że tych uczynków dobroci można wyliczać naprawdę bardzo, bardzo wiele.